Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Bonjour, le tour toujours, czyli znowu porozmawiamy, zakładamy beret, kładziemy bagietę na gazetę i analizujemy to, co działo się wczoraj, to, co działo się dzisiaj, to, co dziać będzie się jutro. Także, po pierwsze, pamiętacie na pewno pamiętacie ten wczorajszy etap zwariowany, niepotrzebnie tak niebezpieczny. Zawodnicy po etapie wskoczyli na Twittera, zaczęli się tutaj troszeczkę przepychać, troszeczkę żalić. No oczywiście sprawa wygląda tak, trasa jest znana, także można powiedzieć, trzeba było zobaczyć tą trasę wcześniej i trzeba było się wykłócać o tą trasę z organizatorami po prezentacji trasy, no ale wiadomo, le tour c'est le tour, także nie można, <laughs> Tour rządzi kolarstwem. Tour trzęsie, czy też ASO, Amaury Sport Organization, organizator Tour de France, trzęsie całym kolarstwem światowym, bo jest to największa, największa impreza kolarska w sezonie. Ziemia kręci się dookoła Słońca, kolarstwo kręci się dookoła Tour de France. Także zawsze, zawsze mamy te problemy, że trasy są zbyt niebezpieczne, no bo można powiedzieć, że te upadki, takie jak na przykład upadek Gerainta Thomasa, no to jest upadek typowo z nieuwagi, może nawet niektórzy mówią, że jeżeli chodzi o Gerainta Thomasa, on dosyć często się przewraca, bo ma te nawyki torowe, te nawyki pozycji aerodynamicznej, gdzie zbyt dużo masy opiera na przednim kole, ma tą pozycję niską, długi mostek, ręce mocno oparte na kierownicy, także za każdym razem, kiedy coś stanie się przed nim złego, czy gdzieś ktoś mu zajedzie lekko drogę, Geraint Thomas już nie ma praktycznie zbyt wielu możliwości, oprócz po prostu przybicia piątki z asfaltem. Także to jest trochę nieuwaga. Mieliśmy taki wypadek jak walka na sprincie, gdzie Peter Sagan położył się na Calebie Ewanie, znaczy Caleb Ewan liznął koło Tima Merliera, wywrócił się, zabrał ze sobą Sagana. Saganowi udało się upaść na Ewana i na jego rower. Caleb Ewan jeszcze tam został zdrutowany i przeszedł metę, także ukończył wczorajszy etap, ale oczywiście do dzisiejszego już nie wystartował, bo obojczyk w kawałkach. No ale oprócz tego mieliśmy też ten upadek Primoża Rogliča, czy też ten upadek na zakręcie, który związany był ze słabym doborem trasy, no bo Bretania to ogólnie można powiedzieć taki, żeby tutaj nikogo nie obrazić, no ale w końcu jestem z Lublina, można powiedzieć taka Lubelszczyzna, czy też Podlasie Polski, no drogi nie są zbyt wspaniałe miejscami, Ale można było wybrać trochę lepsze drogi, żeby dojechać na ten finish. Te pewnie były bardziej malownicze, no ale jak sami widzieliście, jeszcze mieliśmy tyle szczęścia, czy też kolarze mieli tyle szczęścia, że nie padał deszcz, no bo nawet bez tego deszczu te zakręty na wąskich, krętych drogach, no musiało się coś dziać. Tak zresztą sam mówił Mathieu van der Poel, że wiedział, że tam będzie rzeź, także rozprowadzał Tima Merliera <clears throat> razem z Jasperem Philipsenem. Także połowa tych kraks była do uniknięcia, a na ten moment mamy, można powiedzieć, survival of the fittest, czyli kto przejedzie do końca ten pierwszy tydzień w jednym kawałku. No bo zawodnicy nie byli zbyt zadowoleni, niektórzy jak Simon Geschke śmiali się z tego, że nie można już jeździć w supertaku, ale można robić takie finisze, także wszystko jest w porządku. Primož Roglič wrzucił zdjęcie, które od razu skojarzyło mi się ze sceną z Titanica, kiedy Kate Winslet mówi do młodego Leonardo DiCaprio: draw me like one of your French girls, taka położona, wyłożona na takim szezlongu. To tutaj w podobnej pozie był Roglič, tylko że po prostu nie był nagi, a był cały obklejony w plastrach, także polecam wam rzucić okiem na Instagram Rogliča, no nie zazdroszczę na pewno tego, że musi wsiadać na ten rower i kręcić tymi nogami z chęcią, to on by pewnie poleżał na brzuchu przez kolejny tydzień do dwóch, nie ruszając się zbytnio. Także z ciekawostek jeszcze z wczorajszego etapu na finiszu widać było, że Jasper Philipsen, czyli ten, który rozprowadzał Tima Merliera i przez tą kraksę skończył w ogóle na drugim miejscu, powiedział, że no fajnie, fajnie wygraliśmy, no ale ja nie jestem tutaj rozprowadzaczem, także chcę mieć moją szansę i tą szansę dzisiaj dostał, ale czy ją wykorzystał, o tym zaraz. No bo dzisiejszy etap czwarty, Redon do Fougères. Fougères ma dosyć ciekawą historię, no bo jeżeli chodzi o ostatni raz, kiedy Tour finiszował Fougères, no to wygrał tam Mark Cavendish, o ile nie mylę się, w 2015 roku przed André Greipelem, Gorylem. Wcześniej, parę lat wcześniej też etap startował z Fougères, tam akurat wygrał Kittel, a drugi był Cavendish. Fougères to również miasto, które jest takim checkpointem na trasie znanego wyścigu, teraz to się chyba nazywa Ultra, czyli Paris-Brest-Paris, taki pierwszy wyścig długodystansowy, który w latach 1870 miał sprawdzić wytrzymałość rowerów i rowerzystów. Także 1197 km, które trzeba było przejechać jak najszybciej. No i tu jest trochę takiej ciekawej sprzętowej historii, bo pierwszy zwycięzca jechał na wtedy świeżo wprowadzonych oponach pneumatycznych francuskiej firmy Michelin. Drugi zawodnik, który go gonił, jeździł również na oponach pneumatycznych brytyjskiej firmy Dunlop.
Do tego rower zwycięzcy został skonstruowany w Beeston, czyli w miejscowości pod Nottingham, w której nadal, może nie wszyscy wiedzą, ale projektowane są po dziś dzień ramy Pinarello. Te dogmy, te bolidy w centrum Beeston przez greckiego designera ram Katsuranisa, o ile dobrze pamiętam. Może przekręciłem greckie nazwisko, niektórym będzie na pewno bardzo przykro. Także Brest, Paryż-Brest, które potem zostało przejęte przez Lotto Velo, czyli przez Henri'ego Desgrange'a, a po 10 latach, kiedy było coraz większe, coraz większe zainteresowanie, ludzie chcieli więcej, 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 przekształciło się w wyścig, który możecie kojarzyć, wyścig dookoła Francji. Także taka ciekawostka o dzisiejszym mieście, o finiszu dzisiejszego etapu. Jeżeli chodzi o sam etap dzisiejszy, no to zaczęło się strajkiem zawodników, bo mówił o tym Philippe Gilbert, było troszeczkę zamieszania, bo Philippe Gilbert powiedział: przyjedziemy do startu ostrego, na starcie ostrym się zatrzymamy, potem pojedziemy parę kilometrów spokojnie, no bo nie może być tak, że te etapy, ten stres touru jest zawsze na super wysokim poziomie, jak jeszcze nam tutaj wrzucają <clears throat> takie strzały organizatorzy z takim ciężkim parkour, chciałem powiedzieć, przepraszam, z ciężką taką drogą na finish, no to jest nie fair, także musimy zastrajkować. No ale wiadomo, tam sytuacja wygląda tak. Kto ma to zrobić? No przecież nie zastrajkuje, nie stanie i będzie twarzą tego protestu Julien Alaphilippe, czyli Francuz. No przecież le Tour, c'est le Tour, to musi jechać. Tego nie wolno jest robić. Tour de France to instytucja, jeżeli chodzi o Francję. Nie zrobi tego nikt z teamów francuskich, bo potem mogą nie dostać zaproszenia, szczególnie tych z drugiej dywizji. Także przejechali ten start ostry i tak się na siebie patrzyli, nie wiadomo, mieli się zatrzymać, nie zatrzymali się, aż w końcu przyjechał na czoło André Greipel, powiedział do Alaphilippa stop. Wszyscy wtedy z przodu siedli na teamowe radia, powiedzieli stajemy, stajemy, stanęli na minutę, poczekali. No i ruszyli, ale ruszyli znowu tak na spokojnie, więc kolejne 10 km było, żeby pooglądać widoki, praktycznie takie przedłużenie tego startu honorowego. No jak już poszło, oderwała się ucieczka, no i był to, można powiedzieć, spokojny etap, ładna pogoda, żadnych kraks, także przeszło to dosyć spokojnie. Na samym finiszu Znaczy do samego finiszu była dosyć napięta sytuacja, bo gonili Brenta de Mora. A skąd możecie go kojarzyć? No to jest bardzo, przepraszam, nie de Mora, a Van Moer. Brenta Van Moera, skąd możecie go kojarzyć? No bo mówiliśmy o nim w naszym podcaście. To jest ten zawodnik, którego źle sprowadzono na Ronde van Limburg z trasy, z finiszu i potem nawet go nie skończył, a potem odbił się i wygrał pierwszy etap Dauphiné Libéré w tym roku, czy też Criterium du Dauphiné, jak to teraz się nazywa. Dzisiaj zabrał się w ucieczkę i złapano go dopiero na 220-230 metrów przed metą. Dzisiaj skończył, już peleton go wchłonął i skończył 49, a to nie miało dla niego zupełnie znaczenia. Jemu na pewno chodziło o wygraną w etapie, no bo teraz Lotto Soudal musi pozmieniać swoje podejście do turu, no bo przecież nie mają Caleba Ewana, także tutaj wszystko jest przekręcone na głowie, no ale bardzo dobry, bardzo dobry występ 23-letniego Belga. Tak jak mówię, no praktycznie można powiedzieć wygrana we Vuelcie, w Ronde van Limburg, gdyby go nie oszukali, wygrany etap w Criterium du Dauphiné, no i dzisiaj naprawdę niczym Maciej Bodnar kiedyś we Vuelcie został złapany na tych ostatnich metrach i wchłonięty przez peleton. Jeżeli chodzi o sam finish, no to tutaj ta wisienka na dzisiejszym torcie, czyli powrót króla. Mark Cavendish wygrywa etap, który zresztą wygrał już te 6 lat temu, w 2015 roku. On jest ostatnim zwycięzcą etapu Tour de France, który kończyłby się w Fougères. To jest, podwójnie mnie to cieszy, bo nie tylko wygrywa Mark Cavendish, także teraz już nie zapominamy o Bennetcie, już to co wszystko, co mówił Bennett, co się żalił, to już nie ma w ogóle znaczenia, bo Mark Cavendish przez to, że był aktywny na tych lotnych premiach, także zgarnia na ten moment zieloną koszulkę. No a co najważniejsze chyba dla każdego fana sportu szeroko pojętego, no to też zatrzymał Nacera Bouhanniego, który był drugi, czyli był blisko wygrania etapu. No wiadomo, Nacer Bouhanni powinien być zdelegalizowany niczym super tak i wirtualna lemondka, ponieważ jest to człowiek chory. Na trzecim miejscu Jasper Philipsen, czyli dzisiaj tej swojej szansy nie wykorzystał. Czwarty Michael Matthews, piąty Peter Sagan, szósty Cees Bol. Także nie, tutaj żadnych raczej nie ma niespodzianek. Mamy jeszcze Christopha Laporte, Madsa Pedersena, Boya Van Poppela, André Greipel 10, Sonny Colbrelli 11, Mathieu van der Poel rozprowadzający Philipsena 12. Także żadnych tutaj niespodzianek. No i największą, można powiedzieć, niespodzianką, patrząc na tegoroczny tour, nikt nie stracił, nikt z liderów nie stracił czasu. No, stracił ten czas oczywiście Chris Froome, który dojechał ze stratą 41 sekund, no ale to już tylko mówię wam tak z dziennikarskiego obowiązku. No i co tutaj mamy? Czy jakieś przemieszania? W generalce na szczęście nie, bo tak jak mówię, nie było żadnych kraks, nie było żadnych dramatów. Mark Cavendish wspina się o 13 pozycji w klasyfikacji zielonej koszulki, ma 89 punktów, za nim Julien Alaphilippe 82, Michael Matthews 78, a ta obrona, czy też może walka o tą ósmą zieloną koszulkę, jeżeli chodzi o Petera Sagana, na razie spokojnie, Peter Sagan ósmy, 48 punktów straty, no ale nie są to jakieś tam na razie jeszcze wielkie różnice. W klasyfikacji króla podjazdów pod wiadukty na ten moment, czyli króla gór, bez zmian, bo dzisiaj było płasko, także Ide Schelling z Bory Hansgrohe. Młody, no to wśród młodych wiadomo, Tadek Niejadek, Tadej Pogačar, no i na razie Movistar nadal dziewiąty w klasyfikacji drużynowej, także traci 4 minuty 26 sekund do Bahrain Victorious. Będziemy to śledzić, a dokładnie Bahrain Victorious mają łączny czas 49 godzin, 0 minut, 0 sekund. Bardzo to ładnie wygląda. Także tyle można powiedzieć o tym, co działo się wczoraj i co dzisiaj. No a jutro? Ojoj, co się jutro dzieje? Changé do Laval Espace Mayenne 27,2 km. Cóż to za krótki etap? No nie taki krótki, bo to najdłuższa od 2008 roku czasówka w Tour de France. Także będzie pysznie. Będzie oczywiście to czasówka z prawdziwego zdarzenia, bo będzie płasko, będzie szybko. Także kogo moglibyśmy tutaj możemy się spodziewać, jeżeli chodzi o wysokie miejsca. Więc może na początku popatrzmy na faworytów etapów, a potem pomyślmy, jaki może mieć tutaj wpływ na wyniki w turze dyspozycja faworytów. Także na początek, kto będzie się liczył? No nie oszukujmy się, na pewno Stefan Kung, na pewno Stefan, o tych Stefanów ze Szwajcarii i Stefan Bissegger, Brandon McNulty, Wout van Aert, bo to na pewno dla niego duża szansa, może nawet na przejęcie żółtej koszulki, kto wie. Victor Campenaerts, no wiadomo, czasowiec, chociaż teraz trochę przemianował się na agresywnego zawodnika jeżdżącego starty wspólne. Tadej Pogačar też przecież jest dobrym czasowcem, poznał swoje limity na mistrzostwach Słowenii, gdzie troszeczkę przesmalił, wybiło mu szczelkę, zaświeciły mu się kontrolki, zajął dopiero trzecie miejsce. Do tego mamy też Kaspera Asgreena, czyli ludzki motorower. Wilco Kelderman, czyli jeden z tych faworytów, który jest dobrym czasowcem i który powinien pokazać się z dobrej strony.
Któż tu jeszcze mógłby nam opowiedzieć ciekawą historię? Na pewno Max Walscheid, Soren Kragh Andersen, Mikkel Bjerg. Także jak zawsze dwa wyścigi. Wyścig o etap, wyścig o generalkę. No i teraz jeżeli mówimy o generalce, no to na pewno na tą czasówkę przed startem cieszyli się Geraint Thomas i Primož Roglič. Teraz już tak bardzo się nie cieszą, bo jeden, tak jak wspomniałem, wygląda jak mumia, a drugi ma wybity bark i liczy na to, że da się jakoś na tej kozie złożyć. Także bardzo duża szansa dla Tadeja Pogačara, żeby nabić sobie troszeczkę tych punktów, odrobić trochę tej straty z wczoraj. Będzie to na pewno bardzo ważny etap dla Rigoberto Urana, dla Richarda Carapaza, bo oni muszą tutaj zejść do defensywy, ale muszą pojechać przyzwoicie. No i kto wie, jak to się skończy. No tutaj najwięcej, na pewno najlepiej wygląda na ten moment Tadej Pogačar, który nie ma tak dużej straty w klasyfikacji generalnej i nie jest poobijany. Richie Porte mógłby być też ciekawym kandydatem do zyskania w generalce, no ale on już stracił dosyć dużo, także nie będzie się pewnie, no nawet jeżeli pojedzie dobrze, to nie będzie to miało takiego dużego wpływu. Także jutro pierwszy dzień, który na papierze przed startem turu powinien wprowadzić jakieś różnice. Wiemy, że teraz to już nie jest prawda, bo ci faworyci są rozstrzeleni strasznie po klasyfikacji generalnej. No ale co mogę Wam powiedzieć? No, jazda na czas. Sam lubię jeździć te jazdy na czas, a oglądam tam głównie sprzęt. I czy musicie to wszystko oglądać? No odpalcie, zobaczcie sobie, jak tam jadą ci czasowcy. No ale to wszystko będzie można potem zobaczyć na międzyczasach, na finalnych wynikach. Także może być zmiana lidera, no bo nie stawiałbym tutaj Wouta van Aerta na straconej pozycji, jeżeli chodzi o przejęcie żółtej koszulki, no bo przecież na ten moment ma jedynie 31 sekund straty do Mathieu van der Poela, no ale też i Julien Alaphilippe, który potrafi dobrą czasówkę pojechać, jest przed nim 23 sekundy. Wilco Kelderman ma ten sam czas, Tadej Pogačar jest zaledwie, przepraszam, nie ten sam czas, a 7 sekund za Woutem van Aertem, 8 sekund za nim jest Tadej Pogačar, także chyba najlepsza szansa Wouta van Aerta, żeby założyć żółtą koszulkę. No i też nie bójmy się tutaj tego powiedzieć na ten moment, jeżeli chodzi o team Jumbo-Visma, No to ta czasówka powie nam bardzo dużo, czy nie trzeba będzie tutaj rakiem okrakiem robić jakichś zmian w założeniach, no bo Tony Martin, wiadomo, miał pomagać, ale jest strasznie pobijany, już 32 minuty straty, prawie gdzieś tam na samym końcu klasyfikacji generalnej po tych dwóch poważnych upadkach. Sepp Kuss jest już 27 minut też z tyłu, bo też upadł i też był szyty. Steven Kruijswijk 3 minuty 28 też leżał gdzieś tam wczoraj. Jonas Vingegaard też minuta 47, no i Primož Roglič, ten lider, jest minutę 35 za liderem. Do tego jest już tylko 7 zawodników, bo oczywiście nie mamy Roberta Gesinka, który wczoraj się połamał. Także czasówka, która może nam się ta klasyfikacja jeszcze bardziej rozjechać, bo tak jak mówię, myślę, że Roglič i Geraint Thomas mogą stracić czas, Carapaz na pewno straci czas do Pogačara, no Pogačar może tutaj naprawdę bardzo dużo zyskać, także będzie ciekawie, no ale w Tourze zawsze jest ciekawie. Także mam nadzieję, że powiedziałem Wam wszystko, co wypada wiedzieć, żeby uchodzić w towarzystwie zakumatego Mordelasa. Także trzymajcie się, słyszymy się jutro. Au revoir.
Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.